I ogółem chciałem was z Lublina panią Marysia. Ja nie wiem, czy się nie pomyliłem. Pawła mamę. I serdecznie was pozdrawiam i chcę pokazać, o, jak to wygląda właśnie wspaniałe ogóreczki. I będę to pysznie jadł sobie kulturalnie. O, i to z kurczaka. I że takiego czegoś jeszcze nie jadłem. O, właśnie. Bardzo pyszne. A i do tego ogóreczek. I ogółem mamy dobry dzień. I pozdrawiam serdecznie. O, mamy znów gości. Jakaś kobieta przyszła. Wspaniała. I ogółem chciałem was naprawdę gorąco pozdrowić. O, tak się właśnie je. No, z chlebki bożym. Bardzo dobre. Nie dobre, tylko pyszne. Wspaniałe. I serdecznie.
To jest dopiero pyszne jedzenie. Ja takiego czegoś jeszcze nigdy w życiu nie jadłem. Pierwszy raz w życiu jem takie coś. I pozdrawiam Beatkę, Pawła, Pawła mamę, tatę też pozdrawiam. Wszystkie gorące kobiety. I was wszystkich pozdrawiam. O, tak właśnie się je. Kolacja. Bardzo dobre. Takie dobre, jak nie wiem co. Tak powiem. Takie pyszne to jest. A jak to ładnie wygląda. A to z kurczaka właśnie. Jesteście ogółem wspaniałe osoby, które mnie oglądają i serdecznie, gorąco was wszystkich pozdrawiam. Tych, którzy nawet wypisują o mnie nie wiadomo co. Wszystkich ludzi pozdrawiam. Cały świat pozdrawiam. Jesteście o tacy. I ogółem zjem później, bo obiad jadłem. Jesteście wspaniałymi ludźmi. Dziękuję.